Siema, tu Deskamek. Teraz powinno się wszystko nagrać. Ale jak oglądaliście poprzedni film, to wiecie, że to gówno może robić psikusy.
You must be the new Fazer Blast recruits, and from the looks of you, the orange/blue team hasn't got a chance. Soon you will be fighting for your lives on a hostile alien planet.
Kitek, no.
But first, I am here to tell you
The four of you can enter the arena.
Przepraszam, kot mi miauczy. Brato, to znam.
You need to grab a helmet and Fez Blaster.
to play Fazer Blast.
You are on the orange team, soldier.
O, dobra.
Report to the orange hallway.
<laughs> Dobra, let's go. Robimy dzisiaj Fazer Blasta. Jak to się nie nagra, to ja jestem papieżem. Także no. A dobra, to trzeba było guzik kliknąć. Dzisiaj postaramy się też znaleźć kryjówkę Vanny, żeby odblokować Secret Ending z Disassemble Vanny. A ja nie wiem, gdzie ja jestem, gdzie mam wyjść. Znaczy... Deskamek Proplaya. A to była Chica. Shit. Przynajmniej chociaż mniej więcej wiem, gdzie mam iść. Chociaż tak czy siak wiem tyle, że nic.
You have captured the flag.
Capture the flag.
Wiem, że nic nie wiem.
Time to defend.
This one is for Stewie.
O, tu jest Staffbot! Tak się obsrałem.
Capture the flag.
Stay still so I can shoot you.
Twoja stara. Przecież dostałeś headshota.
This one is for Stewie.
Ale pro player ze mnie.
You have successfully defended the station. Move on to the next one, Space Cadet.
No, dawno w żadne gry na aima nie grałem na playce.
Shoot, shoot, shooter.
Także możecie wybaczyć mój piękny, jakże świetny, jakże idealnie wytrenowany aim. Aim Assist robił robotę w Fortnite. Muszę mieć nacelowany celownik na głowę. Tak jakbym grał w Fortnite'a jakiegoś. A bo ja tu muszę guzik w ogóle nacisnąć.
You have captured the flag.
Capture the flag.
Time to defend.
This one is for Stewie.
A tam Chica se łazi.
Capture the flag.
Siedź na dupie. Dobra, ja stąd po prostu spierdalam.
You have successfully defended the station. Move on to the next one, Space Cadet.
Ona mnie goni gdzieś.
We come in peace.
Według mnie ten poziom jest trochę spaprany, że tu jest Chica. To jest trochę wkurzające.
You have captured the flag.
Dobra, teraz mi to dużo szybciej poszło.
Time to defend.
Te flagi.
Stay still so I can shoot you.
Za pierwszym razem to dużo cięższe było.
Capture in
Resistance is futile.
Headshotcik. Nie skapczurniesz tego, szmato.
You have defeated the alien army. Good job, Space Cadets.
Pick your prize in the prize counter of the Fazer Blast.
Proceed to the winner's elevator for your reward.
Tylko najlepsze jest to, że ja teraz tego nie umiem znaleźć. I totalnie nie pamiętam, w którą stronę mam pójść. Dobrze mi tego Faz Blastera nie zajumali, to przynajmniej będę się mógł przed Chicą obronić. Ale prawie zginąłem. Dobra gra. Dobra gra, bo można zginąć. Tam było w ogóle jeszcze jakieś coś do przejęcia flagi. Ja błądzę w jakimś labiryncie. To chyba tu, prawda? Nie. Tu? Nie. Dobra, chodzę po prostu po brzegach. Może tu? Nie zreturnuję blastera. Chyba was coś porąbało. Poniumało was coś. Chyba się wniuchaliście czegoś. Dobra, jeśli po prostu przejdę jeszcze raz całą rundkę po boku i nie znajdę żadnego wyjścia stąd, to chyba serio muszę odłożyć tego blastera i po prostu pójść przez te drzwi. Bo innego wyjścia tu nie widzę. Także poszukajmy. Gdzieś tu było coś Return Blaster. Tutaj. Może teraz będę mógł wyjść stąd. Mam nadzieję, że mi się uda. Tak, udało mi się teraz stąd wyjść.
Well done, Superstar.
Freddy mi podziękował już za wyjście.
You won the Fazer Blaster. Now, go collect your prize from the Superstar Lounge.
Dobra. I to się już otwarło. Okej. Chyba że to mi się nawet w ogóle nie włączyło. O, teraz tu? Nie, tu. Dobra, i teraz dostanę Fazer Blastera. I teraz w tą stronę idziemy.
Where does this vent go?
I idziemy do Weny. Dobra, tu możemy zobaczyć cały ten Fazer Blast z góry. Dobra, tak. Zbierzmy sobie tą torbę. I zaraz się tam wrócimy. Dobra, tylko wpierw wyeksplorujmy ten pokój Vanessa, znaczy Vani. Dobrze, dobrze, dobrze. A, sprint mi się skończył. Muszę pozbierać trochę tych Fizzy Fuzzów, bo bodajże to działa coś na zasadzie energoli, że po prostu ci dodaje speeda.
Freddy, that rabbit lady's in a secret room above Fazerblast. It looks like a hideout. I think her name is Vanny?
Vanny. It is very similar to Vanessa, and also Bunny. That cannot be a coincidence.
Dobra, mogę już stąd chyba pójść? Mam nadzieję, że mogę. W ogóle jak oglądali, nie wiem, czy już to mówiłem, ale jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, czemu nie było odcinków w ogóle i czemu byliśmy najpierw na obronie biura przy backstage'u, a teraz nagle jesteśmy na Fazer Blastie, bo dwa odcinki mi się zacięły. Nie wiem właściwie nadal czemu. I nie wiem jak. Dobra, tu chyba już nic nie było do wzięcia. Dokładnie. Tylko jakaś pizza dziwna, naświetlona. A, dobra. Debilem jestem. Gdzie teraz? Tu chyba. Nie. Boże, ja się w tym gubię. Ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam teraz iść. Może tą windą gdzieś? Nie. Winda nawet nie działa. To nie mam pojęcia. Bo tu się nic już nie otwiera. No to chyba muszę tu iść, no. Innego wyjścia nie widzę. Tam pisze exit. Dobra. <laughs> Nieważne. Tego nie było.
Dobra, idziemy, idziemy. Tylko nie wiem, gdzie teraz wyjdziemy. A, tutaj, po prostu z tych drugich drzwi. Dobra, idziemy save'nąć. Ja z tak mogę to zapętlić, tak łazić cały czas. Bez celu. Dobra, teraz nie mam pojęcia, co ja muszę zrobić. Ale poszedłbym do windy. Myślę, że to by było najlepsze, co mogę zrobić. I przy okazji sprawdzę misję. Find out how to decommission Chica. Powinno być łatwo. Z tego, co wiem, to muszę iść na Bowling Bonnie Bowl. Tak, pamiętam nazwę. Już chyba nawet wiem, co muszę zrobić, żeby zniszczyć Chikę. Także czekamy, aż winda dojedzie do góry. Ten odcinek z powodu tego, że będę spróbować dociągnąć jeszcze przejście Fast Blastera i zniszczenie Chiki. To będzie na pewno odrobinę dłuższy. Chyba że się jakoś wyrobię, dobrze? W co wątpię. Tam jest closet, na Monty Close tylko. To idziemy na Bonnie Bowl. Czekaj, teraz zorientować się, gdzie to jest. Wydaje mi się, że gdzieś to było nade mną. Ten Bonnie Bowl. Nie mam zielonego pojęcia. Plus jest taki, że teraz przynajmniej mogę wejść wyżej. I nie ma żadnych blokad. W sensie wcześniej też mogłem wejść wyżej, whatever. O, dobra. Wejdźmy sobie Freddym tam, bo będzie ciekawy easter egg dotyczący tego, że Glamrock Bonnie na pewno istniał. Co już pokazywałem w moim filmiku dotyczącym Glamrock Bonniego. Dobra, idziemy na Bunny Bowl. Czy tam Bonnie Bowl, jak to woli. Tutaj był potrzebny bowling ticket. Tego Freddy niestety użyć nie mogę. Niestety z Freddy'ego wyjść nie mogę nawet. Dobra, dziękuję. Freddy. I zobaczymy sobie ten easter egg. A, dobra. Jednak nie zobaczymy, bo Freddy jest kaleką i nie umie kliknąć guziku. Nie przejmuj się, Freddy, jesteś super.
Śmiesznie to trochę wygląda. A, Freddy mnie zblokował. Dobra, whatever. Wchodzimy do niego. W ogóle dziwniej brzmi muzyka w windzie, jak się jest Freddym. Dobra, już. W końcu trafiłem, którędy mam iść. Teraz tędy. I tutaj przez te drzwi i tam będzie scena. To są w ogóle bowling. Ta. Rzeczy do kręgli. Nie wiem, czy tam nie będzie żadnych sekretów. Wątpię. Ale easter egga sobie zobaczmy. Czemu tu jest baby?
I do not come up here anymore. I miss him.
O to mi chodziło. Dobrze. Do czego ja się mogę schować? A, do pudełka, dobra. Torba. Dobra. Teraz musimy bardzo umiejętnie wskoczyć na boksy. Parkour. Dostajemy Monty Mystery Mix. Tak jak mi się wydawało, nie pomyliłem kolejności. Teraz trzeba w kitchen użyć tego Mystery Mixa. Gdzie ja zejdę? Prezent tu jest. To chyba było coś golden. Goldie Monty. Okej. Był złoty prezent, więc spodziewałem się tego. Ale w sensie za pierwszym razem w ogóle do tego przejścia nie wchodziłem. Dobrze. Chyba w tym kiblu u Elevena był ten easter egg z endoszkieletami. Z tego, co mi się wydaje, także spróbujmy. Tak, czy nie? Chyba jednak nie. To może to było w męskim kiblu. A może to było tylko jeden na ileś. Słyszałem szkielety. Dokładnie. Co się stanie, jak ja je walnę z tego? O, gra się glitchła.
O. Wyłączy się. A czego się w sumie mogłem spodziewać? Czy ja mogę ich zobaczyć na kamerach? To oni sobie już stąd wyszli. Niektórzy tu jeszcze sobie zostali. No mnie tak będą gonić? Czy to tylko taki bardzo nieśmieszny żart? No nie widziałeś mnie! No chyba nie! Chyba nie! Mogłem zapisać grę. Co się w tej grze stało? Nie wchodzę do tego pieprzonego kibla. Nie wchodzę tu. Ten kibel jest jakiś porąbany. O, hej.
Who wants candy?
O Boże. Mogłem zapisywać grę. Ale co tam się stało? Endoszkielety się zrespiły w ogóle przede mną. Jeszcze Chica się zrespiła, tepła się za mnie. O Boże. Mój błąd, będę teraz zapisywać grę wszędzie, gdzie się da. Wszędzie. I nie ma wyjątku. Każdy zapis gry, który zobaczę, nie będzie mieć spokoju. Będę je torturować. Każdy bez wyjątku. Obiecuję. Każdy zapis. Bo ja nie mam zamiaru od Fazer Blasta iść. Nie ufam temu kiblowi.
Nie sądziłem, że w jakiejś grze się serio wkurzę na kibel. O! <laughs> Coś się tutaj odwaliło. Nie wiem, ile ten odcinek trwa. I nie wiem, czy zdążymy zniszczyć Chikę. I nie wiem, jakim cudem Freddy się zrespił tutaj. Uznajmy to za normalne. Freddy? Okej. Nie ma Freddy'ego. Jednak jest Freddy. Tylko kij wie, gdzie on się zrespił. I mógłby chyba nie biec 3 km stąd. O fuck, on ma 2% baterii. To ja go wolę oszczędzić na to przejście tam. Dobrze. Tu jest sporo staffbotów. Dobra. Oglądałem niedawno Elevena Sister Location i mi się przypomniało, czemu Baby jest lodziarką. To są raczej bardzo złe wspomnienia. Z bardzo złym jumpscarem i bardzo złym minigrą. Nie chciałem aktywować tego wspomnienia. <laughs> Dobra, idziemy jeszcze raz po Golden Montiego. Whatever, jak mu tam. Dobra. Mamy Golden Montiego. Mam nadzieję, że jak nie wejdę do kibla, to mi się nie zrespią Endo. Pokazałem easter egga, pokazałem. Nie mam zamiaru mieć z tym nic więcej wspólnego jeszcze raz. Bo... Halo? Halo?
To jednak jest chyba część gry. To jest część gry. No a Freddy sobie tu nadal stoi. Jak grzecznie. Freddy, ja chcę wyjść z tego miejsca. Naprawdę. Nawet nie wiem, czy to jest teraz ta winda prowadzi na dół, czy na górę. Ciężko stwierdzić. Po wibracjach to twierdzę, że... A, dobra. Po prostu jestem debilem. Tu piszę. O, Freddy już się tu otwiera, bo słyszę. A, to z tej strony. Czekaj, Freddy. Idziemy na dół do Loading Dock, Freddy. I idziemy rozpierdupić Chikę. Nawet mi jej nie szkoda. Tak szczerze. Niech ginie w piekle. Teleportuje się jak baba. Dobra, Freddy FNAF, przyzywam cię. I idziemy, Freddy FNAF, do Loading Dock. Mam nadzieję. Teraz które to były drzwi? Chyba te dalsze. Nie wiem. Nie wiem, to się chyba niczym nie różni, wejdę do tych. O, tu jest prezent. Wezmę go z wielką chęcią. Nie pamiętam, co z niego było. Freddy Face Shirt. Dobra, jedziemy, Freddy. Chyba na dół.
Co? Freddy leave the chat. To chyba było to z animacji tego Evox Studio. Czy coś, nie pamiętam, jak oni się tam nazywali. Evox Studio chyba. Dobra, Freddy, chodź. Dziękuję. Teraz którędy? Co tu jest? O kurde. Nie wiem, co tu się działo. I nie chcę wiedzieć, co tu się działo. Ale chcę wiedzieć, czy tu jest jakiś sekrecik przyjemny. Chyba tak nie za bardzo. Dobra. Chyba tu są loading docksy. Tak. Muszę ją tu zwabić. Bo ona tam chodzi. Employees only. Nawet mi nie będzie szkoda. Mogę tu wejść? Mogę, ale to mi nic nie da. Tu jest chyba zamrażarka. Tu jest ten generator. Stój, mam broń. Twoja stara. O fucking shit, Freddy. Freddy, dlaczego? Czekaj, gdzie ja jestem? Dobra, teraz tędy.
W dupie. Patrz baton, patrz baton, szybko! Dobra. Dziękuję. No idź, idź. Miłego dalszego żywota. A, przyjemnie się patrzy. W ogóle creepy jest to, że ona odwraca cały łeb. Au. Ale nawet mi nie szkoda. Get voice box from Chica. To już będzie w następnym odcinku. Znaczy voice boxa zbierzemy sobie teraz. Ale ona jest rozpizguna. Dobra, zapisujemy grę. Czekajcie, ja sobie zobaczę jeszcze jedną krótką rzecz, szybką. Dobra, mam nadal price counter. To było tyle w dzisiejszym odcinku. Naura.